Małżeństwo i Eucharystia łączą się ze sobą o wiele bardziej, niż mogłoby nam się wydawać. Na każdej mszy świętej kapłan mówi: oto wielka tajemnica wiary. O małżeństwie pisze święty Paweł, tajemnica to wielka. Na mszy świętej spożywamy komunię świętą, która wyraża to, że jako Kościół jesteśmy jednym ciałem. To o małżonkach się mówi, że nie są już dwoje, lecz jedno ciało. Jakże wiele łączy małżeństwo i Eucharystię. Warto to zgłębić. Też ta tajemnica cierpienia, ofiary. Święta Faustyna mówi, że gdyby aniołowie nam mogli czegoś zazdrościć, to by nam zazdrościli cierpienia i komunii świętej. To wszystko, cierpienie i komunię mamy i w Eucharystii, i w małżeństwie pod dostatkiem.
W Agnieszki notatkach dzisiejszy dzień zawierają dwa słowa? Nie, jedno słowo i jedna cyfra.
Myślałam, że o tym nie powiesz.
Umieranie 100%.
Tak.
Otóż jeśli złożyliśmy sobie przysięgę małżeńską, to tam są takie słowa, że ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. I myślę, że najczęściej ten zwrot, że nie opuszczę Cię aż do śmierci, jest rozumiany tak, że nie opuszczę Cię do momentu, kiedy umrę. W sensie fizycznie, tak?
Takiej fizycznej śmierci, tak. Mhm.
<clears throat> A jeśli to rozciągniemy na codzienność, to to jest dość trudna przysięga, tak nam się wydaje. Bo chodzi o to, że nawet jeśli Agnieszka, czego nie robi oczywiście, będzie mnie doprowadzała do śmierci codziennie, czyli może być dla mnie niemiła. Jaka jeszcze możesz być dla mnie? Masz jakieś pomysły?
To nie jest pytanie do mnie.
Może cały swój pakiet grzechów, wad rozpakować i ja będę przez to umierał codziennie, nie? Będę sobie myślał, Boże, już nie dam rady z tą kobietą. Mogę tak sobie pomyśleć, <clears throat> ale obiecałem, że będę do śmierci ją kochał. To znaczy nawet, że wtedy, kiedy będę umierał, to chcę cię kochać, bo taka jest moja decyzja, bo miłość to nie jest jakieś tam uczucie i tak dalej.
Bo to wybrałam, nie? To miłość to wybór drogi miłości i wierność wybrałam.
Mogłabyś to zaśpiewać nawet.
Nie.
Mogłabyś.
<laughs> Mogłabym, ale nie zaśpiewałam. <laughs> Tak, ale też właśnie drugim aspektem jest to, co we mnie umiera, nie?
Tak.
Przy współmałżonku. Rodzi się w zasadzie gotowość do poświęcania czasu czemuś innemu, ważniejszemu, a umiera właśnie ta ilość czasu poświęconego na przyjemności, na taki no, relaks być może. Być może właśnie na rzeczy, które odkrywam, że mnie niszczą.
Tak. I trzeba powiedzieć sobie, że małżeństwo to nie jest związek, w którym możemy rozpisać w Excelu nasze zobowiązania, nie? Że ja dzisiaj zrobiłem jedną rzecz, zostałem z dziećmi jedną godzinę, pracowałem dzisiaj 8 godzin, to teraz tobie się należy, ja wymagam od ciebie, żeby tak samo, żebyś była zobowiązana, poświęciła tyle samo.
Tak, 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 żebyś co najmniej tak bardzo <laughs> odczuł ten ciężar, powiedzmy rodzicielstwa, nie? Że to nie jest tak, żeby dzielić nasze obowiązki, dokładnie tutaj mamy pulę obowiązków i teraz ty połowę, ja połowę i patrzę, czy przypadkiem jakiś okruszek od ciebie nie wpadł do mojego ogródka i ja zrobiłam coś więcej. O nie. Tylko właśnie podobało mi się, jak kiedyś usłyszałam to u Magdy Kleczyńskiej, kiedy mówiła właśnie, że w małżeństwie chodzi o to, żeby każdy na ten moment, na ten dzień, na tyle, ile ma zdolności, ile ma gotowości, siły, żeby dawał swoje 100%. Nie? I moje 100% to już nieważne, ile to jakby nominalnie jest z tym 100% Łukasza. Nie? Czasem jest tak, że moje 100% to jest tyle, a Łukasza 100% to jest tyle, ale innego dnia może być zupełnie <laughs> odwrotnie.
No miałem nadzieję.
Tak, i tak jest. I to są też różne sfery naszego życia, prawda?
Tak.
W których na przykład gdzieś tam ja mam więcej cierpliwości, czy skłonności właśnie do poświęcenia czasu takim rzeczom, które nie są dla nas, bardziej są dla nas trudem niż są dla nas, przychodzą nam z łatwością, powiedzmy, nie?
Tak.
A innym razem Łukasz. I też właśnie takie wychodzenie, albo całe takie okresy czasu, nie? Kiedy Łukasz na przykład jest przepracowany, zmęczony, no to jakby ja nie patrzę na to, no dobrze wrócił i nie zrobił tego i tamtego, no a powinien, tylko po prostu no mam tyle siły, no to z miłością mu to daję, nie? Niech ma. <laughs>
W tym umieraniu, czy w tym oddawaniu siebie bardzo ważna jest również wdzięczność współmałżonkowi za jego momenty, kiedy oddaje siebie. Mówi się, że te momenty uznania do momentów krytyki to powinno być 5 do 1. Że 5 razy docenię mojego małżonka, że jakby stracił swój czas, stracił siebie, poświęcił się, do jednego razu, kiedy powiem mu, że tego nie zrobił.
Tak, tak. Tu rodzi się pokusa, no ale ja nie mam za co dziękować. No 5 razy.
Przecież 5 razy, a przecież robi wszystko to, co powinien zrobić, nie? No przecież ktoś musi wynieść śmieci.
Tak, tak. Tylko wypełnia to-do listę.
Tak, tak, tak.
Ale właśnie to jest taka też fajna jest umiejętność dziękowania za drobne rzeczy, nie? Tak po prostu, okej, musiał to zrobić, okej, dobra, być może, ale dziękuję, że to zrobił, nie?
Wyobraźcie sobie, jakby wasze domy wyglądały, gdyby twoja żona albo twój mąż codziennie dziękował ci nawet za te najdrobniejsze rzeczy, nie? Super, że zrobiłaś obiad. Super, że dzisiaj przygotowałaś dzieci do szkoły. Super, że podwiozłaś je do szkoły i tak dalej.
Tak, uczenie się tego i wprowadzanie tego w życie nie jest łatwe. I kiedy ja zaczęłam to robić w domu, to mój małżonek <laughs> spoglądał na mnie od razu podejrzliwie i mówił: nasłuchałaś się pana Pulikowskiego. Było tak?
Miałem troszkę niższy głos wtedy, jak to mówiłem. Takie pytanie albo taki zarzut może często paść w domu, ale czy ja jestem twoim służącym, albo czy ja jestem twoją służącą? Nie? Jakby służba drugiemu człowiekowi jest przekręcana jako coś uwłaczającego.
Może być postrzegana tak, jako coś uwłaczającego, nie?
Dlaczego ja mam zrobić dzisiaj więcej? Dlaczego ja mam tobie dzisiaj służyć? No na tym polega małżeństwo, nie? Swoje 100%.
Znaczy służba właśnie nie musi być uwłaczająca i nie jest wcale tak w zasadzie. Tylko po prostu jest tak postrzegana często, nie? Przez świat.
My małżeństwem jesteśmy od 20 lat ponad i można powiedzieć, że no fajny kawał czasu, ale jak to się ma w porównaniu do tych małżonków, którzy przeżyli 50 lat. Niedawno byliśmy na mszy świętej rodziców naszych przyjaciół. 60. rocznica, tak? 60 lat razem. To jest szacun. Kto żyje w małżeństwie, dochowując wierności, uczciwości i cały czas kochając, to wie, że to nie jest łatwe. Naszym sposobem na to, żeby było łatwiej, jest to, żeby tą ofiarę wspólnego ofiarowania siebie nawzajem, przyjmowania też, Uczestniczymy we mszy świętej, bo z niej czerpiemy siłę.
Tak, z relacji z Panem Jezusem, z relacji z żywym, obecnym pod postacią chleba Panem Jezusem, którego przyjmujemy i którego jak najczęściej staramy się przyjmować, uczestniczyć w Eucharystii. Kiedy jesteśmy na mszy świętej i uświadamiamy sobie ten fakt, że Pan Jezus za każdym razem oddaje za nas swoje życie, to wtedy łatwiej jest wrócić do domu i ukrzyżować gdzieś swój egoizm, swoją pychę, swoje stawianie na swoim. Ja zawsze mam rację. I tak naprawdę bez Eucharystii, bez tego bycia z Jezusem, który umiera na krzyżu, trudno byłoby nam realizować nasze małżeńskie powołanie, które tak opiera się w rzeczywistości na umieraniu.
Teraz przyszły mi takie dwa słowa, bo jeżeli nas oglądasz, mówisz, no fajnie, poukładani jesteście, se na mszę świętą idziecie, a u mnie wszystko się wali i relacje leżą gdzieś w kącie, zapomniane i przysypane kurzem dnia codziennego. U nas też tak było. To, że dzisiaj tutaj siedzimy, to jest efekt tego, że zaufaliśmy i gdzieś padło po mojej stronie, że ja jednak chcę. Ja jednak chcę być dobrym mężem i przebudować. To jest też ta ofiara, że nie ma momentu dobrego na początek odbudowy, odnowy. Tu i teraz. Tak jak moja żona jest subtelna, tak też Pan Bóg do nas subtelnie mówi. I On nie będzie krzyczał. Ja zaryzykowałem. A teraz możemy chodzić razem na mszę. Mimo że od początku to było naszym założeniem. Amen.
Gdzie my jako małżonkowie możemy się uczyć miłości małżeńskiej?
A byliście kiedyś na uczcie weselnej? To jest właśnie to zaproszenie, które kieruje do nas Jezus, żebyśmy właśnie wzięli udział w uczcie. My tak naprawdę w małżeństwie przygotowujemy się do życia z Bogiem w wieczności. W ogóle to jest niesamowite, że ten czas narzeczeństwa się nie kończy. Bo my naprawdę jesteśmy w narzeczeństwie. Czeka nas wielkie wesele w Nowym Jeruzalem. I to jest w ogóle coś niesamowitego. Tak popatrzeć na nasze życie, ale przede wszystkim właśnie to małżeństwo widzimy, że zachęca nas do tego, żebyśmy się nauczyli właśnie żyć Eucharystią.
Nie? Eucharystią, która jest wielopłaszczyznowa. Tak naprawdę, tak jak mówiliśmy, źródło i szczyt. Tam jest zawarte wszystko. Zobaczcie, od dialogu oblubienicy z oblubieńcem. Zobaczcie, jaka jest dynamika Eucharystii. My ciągle dialogujemy, jak małżonkowie. Potem Jezus uczy nas obumierać, umierać, tak? Przyjmować cierpienie, oddawać swoje życie i wreszcie zmartwychwstając, dając nam Ducha Świętego, my jesteśmy zaproszeni właśnie do tańca, do tego wiecznego tańca, wiecznej szczęśliwości. Tym jest dla nas Eucharystia i to jest w ogóle niesamowite, że my dzisiaj właśnie żyjąc w rodzinie, w małżeństwie, szczególnie w małżeństwie, możemy zobaczyć, że sakrament Eucharystii jest mocno złączony z sakramentem małżeństwa. Niejako małżeństwo jest niejako przedłużeniem tego sakramentu. Zresztą w ogóle tak to się odbywa. No, gdzie się zaczyna nasze małżeństwo? Właśnie na Eucharystii.
No właśnie tak się zaczął nasz początek wieczności, tak? Na Eucharystii. I przypomina mi się teraz właśnie na myśl o Eucharystii, o tym źródle. Taka moja rozmowa jeszcze w czasach studenckich, kiedy przygotowywaliśmy się do ślubu. I pamiętam pytanie mojej koleżanki, jak chciałam przygotowywać zawiadomienia, żeby zawiadomić, żeby podzielić się tą radością, że będziemy ślubować, tak? O tym najważniejszym właśnie, o tym najważniejszym momencie tego wesela, całego tego dnia, czyli o ślubie. I pamiętam takie pytanie, zatroskanie, jakiś bulwers może, dlaczego, że przecież zawiadomienie to jakby tak goście drugiej kategorii. Pamiętam, jakie to było dla mnie trudne wtedy i myślałam sobie, ale dlaczego? Jakby jak drugiej kategorii? Wiadomo, ograniczały nas finanse i różne inne rzeczy, tak materialnie, tak? Więc nie mogliśmy uradować się ze wszystkimi, ale na ten najważniejszy moment mogliśmy zaprosić wszystkich, tak? I właśnie to jest to takie, trochę myślę często niezrozumienie też w tym świecie właśnie, nie? Że nie wiem, ktoś się szykuje, on się szykuje na wesele, nie? No bo to wesele jest najważniejsze. Jak to? Gdyby nie ślub, nie byłoby żadnego wesela. To wesele jest kontynuacją, jest uwielbieniem Boga, tak? No właśnie, wychodzimy z Eucharystii i chcemy trwać w tym uwielbieniu, chcemy się radować dalej. Tym jest też właśnie wesele po ślubie. Ale to ślub jest tym źródłem. Gdyby nie on, gdyby nie to przyrzeczenie sobie właśnie miłości przed Bogiem, przed ołtarzem, nic dalej nie miałoby miejsca, nie?
No i właśnie tak jest w naszym życiu. Zaczynamy od ślubu, od wesela, jako małżonkowie, a potem pojawia się codzienność. I czy nie jest tak właśnie w naszym życiu codziennym, kiedy my przychodzimy na Eucharystię i spotykamy się z Panem i karmimy się Jego słowem, Jego ciałem i uwielbiamy Go, Jezus uwielbia się w naszym sercu, a potem wychodzimy z tego kościoła i jakby wszystko mija. I myślę, że warto sobie tak zdać sprawę z tego, że Eucharystia się nie kończy, że ona ma początek właśnie, że liturgia się nie kończy, właśnie ma początek w Eucharystii, w Najświętszej Ofierze.
Ale ma swoje dopełnienie w naszej codzienności i my czasem o tym zapominamy, nie? To jest w ogóle obraz, który nieraz wynosimy z domów, że wszystko tutaj złóż ładnie rączki, zachowuj się w kościele, jest wszystko ok, potem wychodzimy z domu i znowu wychodzimy z kościoła i znowu jest kłótnia, znowu są jakieś właśnie takie niesnaski i my właśnie, albo właśnie nasze dzieci, które to widzą, mogą właśnie mieć wtedy antyświadectwo, zły przykład tego, coś tutaj się nie klei, tak? Przychodzimy spotkać się z Bogiem, który jest miłością i niejako po wyjściu z murów kościoła zapominamy o tym, co się wydarzyło. Tymczasem jest dobrze pomyśleć sobie, i to jest taka fajna intuicja pierwszego kościoła, który nie sprawował Eucharystii codziennie, tylko w niedzielę zabierał Pana Jezusa, rodziny zabierały Pana Jezusa do domów i uwaga, gdzie go trzymali, jak mówią historycy, w sypialni. I to tabernakulum było w sypialni, czyli w tym miejscu najświętszym dla małżonków, miejscu zarezerwowanym dla małżeństwa. I niech to dla nas będzie taki, myślę, taka wielka zachęta dla nas też, żeby sobie kolejny raz przypomnieć, czym Eucharystia jest i że ona wcale nie kończy się ani wtedy, kiedy wychodzimy z kościoła w dniu ślubu, ani tym bardziej nie wtedy, kiedy co niedzielę, a może nawet częściej wychodzimy z Eucharystii i idziemy właśnie kochać najpierw żonę i potem każdych.
Tak, niech uwielbienie Boga trwa.
Amen.
Kochani, ta przysięga małżeńska, że nie opuszczę Cię aż do śmierci. Myślę, że dzisiaj żyjemy w dobie takiego trochę biegu, pędu świata, że jak coś nam się zepsuje, to możemy to wymienić, a małżeństwo to jest droga, na której cały czas z jednej strony pracujemy, o którą dbamy, a dla mnie ta przysięga małżeńska jest takim punktem, do którego ja ciągle powracam, że ja chcę naprawdę z moim mężem być aż do śmierci. I wiecie, to nie jest tak, że teraz sobie patrzycie, o Grzybowscy, czy oni się kłócą i czy zawsze u nas są w małżeństwie fajerwerki. No nie zawsze tak jest, ale że wiem, że Pan Bóg jest z nami, że On nam błogosławi, że On chce być blisko nas. Ja też z wykształcenia jestem terapeutą par. Posługujemy też małżonkom w kryzysie. I kochani, często spotykamy się z takim przeświadczeniem, a jakbym odeszła, odszedł, z inną osobą byłoby mi lepiej. Ale tak naprawdę ja widzę to, że w każdej relacji możemy się potykać, ale jeśli będziemy zapraszać Pana Boga, to my zwyciężymy. Szatan też często będzie nas kusił, że będzie pokazywał, zobacz, z inną, z innym będzie ci lepiej. A tak naprawdę widzę to z moim mężem, że może nie mieliśmy takiego kryzysu, wiecie, takiego kryzysu małżeńskiego, że pomyśleliśmy sobie, że chcielibyśmy odejść. Czegoś takiego nie było, skarbie?
Nie. Nie, nie, nie.
<laughs> Zgadzasz się ze mną?
Oby nie było.
Oby nie było tak w naszym życiu. Ale były takie momenty, że masz takie poczucie, czy ja jestem w dobrym związku, czy Co się takiego dzieje, że na przykład nie potrafimy się dogadać, szczególnie pojawiły się małe dzieci, dużo obowiązków, gdzieś później choroba naszych dzieci i takie poczucie, no najchętniej by człowiek się po prostu spakował i uciekł. Ale jeśli zapraszam Pana Boga do swojego serca i my też to tak praktykujemy, to ta przysięga naprawdę jest dla nas taką mocą, że często modlimy się też w imię sakramentu naszego małżeństwa i tu też dotykamy tego sakramentu w Eucharystii, że Pan Bóg przychodzi do nas, że nas karmi swoim słowem, swoim ciałem, On daje siłę. I nawet jeśli czasem masz takie podszepty, że może zrezygnuj z tego małżeństwa, po co walczyć, że miałaś przecież te rekolekcje robić z mężem, a może dzisiaj sama oglądasz ten filmik, tak? Albo sam go oglądasz. To pamiętaj, żeby zapraszać Chrystusa, oddawać Mu się w Eucharystii. On będzie przychodził ze swoją mocą i siłą, co my też jako małżonkowie bardzo mocno praktykujemy.
Słowa w przysiędze aż do śmierci mogą być dla kogoś takim, wywołać przerażenie. Jak to do śmierci? No, że to się nigdy nie skończy. Dla mnie osobiście są ogromną ulgą, że do śmierci będę miał tylko jedną żonę i to, co udało nam się wypracować, już nie będę musiał powielać z kolejną żoną. Także to jest dla mnie niesamowita jakby taka radość.
No patrzcie, to jest właśnie myślenie mężczyzny. Będzie prościej, bo jedna żona.
Tak, zaraz się udało, to po co to zmieniać, tak? Ale właśnie, że my często boimy się, że muszę z czegoś zrezygnować, tak? Żeby moje małżeństwo było szczęśliwe, było udane, to ja muszę z czegoś zrezygnować. Jakby miłość też trochę na tym polega, że ja muszę zrezygnować ze swojego egoizmu. Ja tu siedzimy, słuchacie nas, to ja jestem, myślę, największym z was egoistą. Że ja...
No, nie będę zaprzeczać, nie będę, ja będę druga.
Dziękuję, dziękuję, zgodna żono. Że ja jako egoista no, muszę rezygnować ze swoich, nie wiem, zachcianek, swoich myśli, swojego kawalerskiego życia, które może gdzieś w głębi serca chciałem dalej toczyć. Niech te chwile właśnie takiej wolności, luzu trwają.
Wytchnienia.
Chociaż wytchnienie w małżeństwie też jest, więc jakby to nie wiąże się mocno z życiem kawalerskim, ale właśnie, że dzięki temu, że sobie zrezygnowałem, bardzo dużo zyskuję.
Tak.
I właśnie ta perspektywa aż do śmierci dla mnie jest, że tylko do śmierci, że dalej już nie. Zaczyna mi tak, że te dni uciekają i chcę jak najwięcej, jak najbardziej te życie przeżyć z moją żoną, bo to jest taka niesamowita przygoda, która, tak jak Isia mówiła, że czasem jest ciężko, że czasem jest, że też się pokłócimy, że też musieliśmy się dotrzeć, że czasem jesteśmy z innej planety, ale to jest właśnie to niesamowite, że jesteśmy razem.
Tak, i w ogóle zdradzimy Wam taki sekret naszego małżeństwa, że my tak sobie marzymy, że na starość, że tak prosimy Pana Boga, że moglibyśmy przyjść tak, nie wiem, no jeszcze minimum 50 lat razem, ale że tak sobie myślimy, jak czasem oddajemy, nie oddajemy, tylko wieziemy nasze dzieci do dziadków i zostajemy sami, To nawet dzisiaj był taki moment, kiedy poszliśmy sobie razem na zakupy rano, kupiliśmy sobie jakąś tam wędlinkę. Konrad mówi, no jak stare dziadki, po kilka plasterków po prostu.
Bo normalnie tam tacham takie kilogramy mięsa na całą rodzinę, a ty...
A dzisiaj po prostu tylko tak dla siebie. Konrad, o tak będzie na stare lata, będziemy sobie tak kupować tylko po kawałeczku, będziemy sobie robić w domowym zaciszu dżemy, kompoty, dzieci będą przyjeżdżać, będziemy pakować w te słoiki, słuchajcie, na święta dla nich i tak dalej. I to jest taka właśnie perspektywa. Jaką Ty masz dzisiaj perspektywę na swoje małżeństwo? Co to znaczy to aż do śmierci? Czy ta perspektywa właśnie jest takiej wieczności, tego, że właśnie może odchowacie dzieci i będziecie po prostu dla siebie niesamowitym darem, tak jak jesteście teraz. Czy właśnie boisz się tego i nie chcesz? To Pan Bóg dzisiaj też zaprasza Cię przez te słowa, żeby zawalczyć o swoje małżeństwo, żeby ono było siłą, żeby było radością, żebyście naprawdę mieli ten swój azymut, ten kierunek wieczności i wspólnego nieba.
Dzisiaj zacznę od cytatu, pomogę sobie kartką. Ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić, już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom. No i co te słowa Pana Jezusa znaczą? Już bowiem umrzeć nie mogą w kontekście małżeństwa.
Te słowa w Ewangelii Pan Jezus mówi w kontekście naszego wiecznego przeznaczenia, naszego zbawienia i w kontekście małżeństwa. Jest taki dowcip. Umarła żona i kilka lat później po niej umarł mąż. I mąż sobie idzie po niebie i nagle widzi z daleka na horyzoncie jest jego żona. I biegnie do niego, mówi, najdroższy, najmilszy, tyle lat cię nie widziałem, biegnie do niego, nie? Slow motion, <laughs> włosy rozwiane na wietrze, nie? A mówi, hola, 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 stop, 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 stop. Ślubowałem tylko do śmierci. <laughs>
I to jest ta wolność.
Tak. <laughs> Ten dowcip pokazuje jedną prawdę zasadniczą. Sakrament małżeństwa jakby jest wiążący do śmierci. To znaczy w niebie, nie, już będziemy sam na sam przed Bogiem. Będziemy oczywiście jako wspólnota z tymi, z którymi żyliśmy na ziemi, nie? Ale jakby rolą Naszym przeznaczeniem jest to, że zostaliśmy stworzeni dla Boga. I to jest nasz priorytet, nie? I nasze życie małżeńskie tutaj ma o tyle sens, o ile pomagamy sobie w tym, żeby patrzeć na Boga, w ukierunkowaniu na Niego, nie? Że największym błędem jest adorowanie człowieka, nie? Bo to się nie zgadza z moim wiecznym przeznaczeniem. Moje wieczne przeznaczenie jest ukierunkowaniem na Boga. A sens sakramentu małżeństwa to jest wspólna droga do świętości, w której wspólnie będziemy się wpatrywać w Boga razem. Nie? Więc, ale sakramenty to jest coś, co działa tutaj na ziemi. Nie?
Czyli małżeństwo jest po prostu jednym ze sposobów uświęcania się, który został wybrany i do śmierci jest mojej albo współmałżonka.
Tak. Tak.
<laughs> Tak?
Mhm.
Jest moim sposobem uświęcania się, tak jak każdy inny stan.
Tak.
Mhm.
Uświęcenia siebie i współmałżonka. Bo tak, bo bierzemy za siebie odpowiedzialność.
I siebie mhm.
Tego symbolem jest obrączka, że całe moje życie składam w Twoje ręce. Całą odpowiedzialność za moje zbawienie składam w Twoje ręce.
Też jak rozmawiałam o tym z moim mężem, o tym cytacie, zastanawialiśmy się, czy też nie można byłoby na to spojrzeć w ten sposób, że jest nam dane małżeństwo tu na ziemi, ponieważ możemy w nim umierać. I właśnie mogą umierać w nas różne te egocentryzmy, pychy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest jedno z drugim związane, nie? Że właśnie jest to małżeństwo takim umieraniem dla drugiego człowieka właśnie w tej drodze do świętości, nie? No bo to, co z nami, co z nas zostaje przy tym umieraniu, to jest właśnie to, co warto <laughs> zachować.
Umiera mój egoizm, umiera we mnie stary człowiek, tak jak mówi Jan Chrzciciel, trzeba, żebym ja się umniejszał, żeby on wzrastał. Im bardziej mój stary człowiek umiera, mój egoizm we mnie umiera, tym jest więcej przestrzeni dla świętości Boga we mnie. I dlatego Bóg się posługuje tutaj naszymi relacjami, naszymi zależnościami, tym, że od siebie zależymy, tym, że idziemy razem, tym, że wszystko wspólnie, wszystkie decyzje wspólnie razem podejmujemy, tym, że to nas kosztuje czasami bardzo dużo. To jest właśnie oczyszczenie, które doprowadza do jeszcze większego rozbłysku świętości.